Maria Pawlikowska-Jasnorzewska, Reforma słów. Ja, kochająca polską mowę, widzę w niej z bólem braków dużo. I choć niejedni się oburzą, wprowadzę w nią reformy nowe. W wyrazach głębszy sens odkrywam, odkurzam sekret dawnych znaczeń, aby ta mowa wiecznie żywa brzmiała wciąż piękniej, wciąż inaczej. Więc rzeczownikiem zwę tragarza, a szatanami zwykłych krawców, wyrazem bachor zaś wyrażam Bacha najlepszych wykonawców. Rozwód powinien brzmieć wesele, a złodziej jakżeż jak nie buchaj. Wierzbą znów wiary złe nieśmiele, słowo pasi brzuch znaczy kucharz, hycel skoczek, masztalerz lokaj, baran atleta w barach tęgi, koszule panny te urocze, które koszami dają cięgi. Prałat piorący syna ojciec, tak mowa się udoskonala, a żonę, gdy na bale chodzić pragnie za wiele, zowie balast. Chorąży pacjent, prosie żebrak, a słowo boa tchórz oznacza. Słowo kominiarz w piecuch przebrać zdążyłam szczęściem jeszcze na czas. Podróż jest to, co podrożało, a krajczym zowie patriotę. Wyjazd psa na łańcuchu żałość, a cło nie powiem, mniejsza o to. Tę, która płacze, nazwę beczka, a z korkiem znów motocyklistę, snoba chrabąszczem zwijmy raczej, a matnią poród oczywiście. Naleśnik zamiast leśniczego brzmi apetycznie, w pamięć wrasta, a rozrzutnika bezwstydnego zwe wyrwigroszem. No i basta. Krytyk, bezpiecznie kryty człowiek. Pocięgle nazwę konduktorów. Brat, jednym słowem ten, co bierze. Samiec, pustelnik z głębi boru. I tak nocami, wieczorami projekt reformy słów układam, pracuję, wyczerpana, blada, lecz zbożnie to przyznajcie sami.